Chodź, Bruno. Dawaj.
Drugą. Teraz to zostawię.
Chodź. Chodź, masz, zobacz. Zobacz, co ja mam. Widziałeś? No chodź, ciastko. Bruno. Hej. Masz. Zobacz, ciasteczko, no ale nie tak pazernie. Chodź, masz. Masz ciasteczko, masz. No widzisz? Chcesz jeszcze? Hej. Masz. No chodź. Bruno. Tak, lubisz piłeczki, co? Masz. Siup. No masz. No widzisz? Hmm? Dawaj piłeczkę. Dawaj. Zobacz. Co ja tu mam? Bruno, siadaj. Siadaj ładnie. No siad. Bruno.